Valve w końcu ruszyło swój tyłek i wzięło się za naszą grę. Czy w dobrym tego znaczeniu? Patrząc na obecną sytuację CS-a, chyba wyszło im to na dobre. Jeżeli jesteście fanami skinów i ogólnie kosmetyków, będziecie na pewno zadowoleni. Jednak jeżeli chodzi o sam gameplay, raczej meh, chociaż naprawiono wiele podstawowych błędów. Dzisiejszy update waży około 8 giga i zawiera coś pokroju nowej operacji, ale nie do końca. Jest to bardziej taki battle pass, do którego dodano 3 nowe kolekcje skinów, nową skrzynkę, dwie kolekcje breloków, które można nałożyć na naszą broń, dwie kolekcje naklejek, nowy limitowany i unikalny skin do Digla, no i tak jak mówiłem, poprawiono wiele błędów, w tym m.in. związanymi głównie z animacją i wiele więcej. Jestem Maciasty, dzisiaj przedstawię Ci wszystkie nowości i zmiany, także rozsiądź się wygodnie, bo trochę ich jest. I lecimy. Randomowy przedmiot z wybranej kolekcji, czy limitowany skin do Digla. Każdy przedmiot kosztuje odpowiednią ilość gwiazdek, jak widzicie, którą zdobyć możecie jedynie poprzez zwyczajne granie w CS-a. Nie możecie ich kupować, wytradować czy zdobyć w żaden inny sposób, jedynie jak mówię, poprzez granie w CS-a i zwyczajnie zdobywanie klasycznie expa. Przepustka kosztuje niemało, bo 60 zł i 95 groszy, więc tak jak mówię, do najtańszych ona nie należy i pozwala ona wam zdobyć łącznie 40 gwiazdek do wydania następnie. Naraz można mieć aktywowanych maksymalnie 5 przepustek, a więc łączna ilość gwiazdek w tym wypadku wyniesie nas 200, tylko mankament tutaj taki pojawia się, że jest to całkiem duży wydatek, bo prawie 305 zł. I dodatkowo wydaje mi się, że zakupić tych przepustek paradoksalnie możecie dowolną ilość, tylko jak mówię, aktywowanych możecie mieć naraz 5. Także jeżeli z pierwszej serii tych 5 kończycie wszystko, no to aktywujecie kolejne i kolejne 200 gwiazdek możecie zdobyć. Jest to całkiem ciekawe podejście, na pewno inne, gdyż teraz nie wystarczy jedynie kupić sobie gwiazdki, a trzeba faktycznie grać, żeby zdobyć te przedmioty, które chcecie. Oczywiście w pewien sposób tutaj kasą można to obejść, po prostu kupując nieskończoną ilość przepustek, ale tak jak mówiłem, trzeba wpierw troszkę pograć, żeby te gwiazdki faktycznie zdobyć. Oznacza to też, że przedmioty, które to powiedzmy tutaj mamy, nazwijmy dla uproszczenia z operacji, będą względnie rzadkie. Ponieważ tak jak mówię, no nie każdemu będzie się chciało zapewne tyle grać, żeby po prostu farmić ile wlezie, więc wydaje mi się, że paradoksalnie zmiana na plus. Warto tutaj też dodać, żeby mieć po prostu możliwość zakupu takiej przepustki, trzeba mieć oczywiście zakupiony status Prime, jeżeli chodzi o CS-a. I teraz zerknijmy do tego sklepu przedmiotów. Zacznijmy chyba po prostu od kolekcji. Mamy trzy nowe kolekcje: Overpass 24, Graphic oraz Sport and Field. Za pozwoleniem przelecę przez te kolekcje i przy okazji pokażę po prostu skiny. To, co jako miłośnik tutaj skinów muszę niestety powiedzieć, to że skiny te są w większości przypadków niestety mocno średnie, jak nie po prostu słabe. Nie ma niczego, co tak powiedzmy przykuje naszą uwagę od razu, coś pokroju Gungnira, Prince'a czy White Lotusa, a nawet powiedziałbym, że większość tych skinów mi się po prostu nie podoba. Każda kolekcja ma oczywiście swoje pojedyncze perełki, jednak no są to po prostu perełki, czyli jeden po prostu na milion. W kolekcji Overpass na przykład taki Digielek jest spoko, czy też Nowa. Nie są to co prawda wybitne skiny, ale są jakkolwiek okej. W kolekcji Grafik Digielek jest super, ale to możliwe, że akurat przez to, że fituje on z moimi patorkami, wygląda po prostu lepiej. M4 też uważam, że wygląda naprawdę dobrze i nawet ma efekt holo, raczej bardziej pearlescent, który jak wiemy po prostu w CS2 nie działał, także jest to swego rodzaju pierwszy skin z tym efektem. A czerwonej jakości AWP jest po prostu jest po prostu okropna. Jeżeli chodzi o kolekcję Sport and Field, M4 Fade pozytywnie mnie tutaj zaskoczyła, zwłaszcza że jakoś bardzo po prostu fade'ów nie lubię. Ogólnie uważam, że jest to najlepsza kolekcja, powiedzmy, z tego Battle Passa. Skiny są po prostu tutaj dobrze zrobione, jak faktycznie skiny do CS, a nie skiny zrobione przez kogoś po raz pierwszy i po prostu wrzucone do gry, tak jak jest to w przypadku niektórych kolekcji, jak chociażby niestety ten Overpass. Dużo z nich też zauważyłem, że posiada efekt tych naklejek glitter na sobie, co daje im zawsze jakiegoś ciekawego, dodatkowego waloru, który w tym wypadku na skinach według mnie wygląda całkiem ok. To, co też uważam jest troszkę smutne, to że moim zdaniem tej najgorszej jakości skiny, czyli te jasno-niebieskie, czy po prostu niebieskie, są po prostu lepsze niż te chociażby czerwone czy różowe, po prostu tak więcej pomyślunku i powiedzmy serca zostało w nie włożone. Mamy też oczywiście nową skrzynkę, Gallery Case, i mamy tutaj M4, która według mnie jest super, Neon Mara, który też jest super na umpie, Kałacha Outsiders, który swoją drogą przypomina mi trochę Fire Serpenta, także jeżeli takowego po prostu posiadacie, GG well played. I ogólnie, kurde, poza kosami to jest to naprawdę dobrze zrobiona skrzynka, uważam. Jeżeli chodzi o skiny oczywiście. Jeżeli chodzi o noże, no to mamy to co poprzednio, czyli Kukri Knife'a. Mamy również limitowanego skina do Deagla, Heat Treated, który bardzo przypomina mi Case Hardeneda i właściwie trochę nim jest, jakby nie patrzeć. Dodatkowo możemy również znaleźć 5-7 z tym skinem, który jednak już tak limitowany powiedzmy jak Deaglek nie jest. I ogólnie co ciekawe to fakt, że mamy jakby kolejnego skina powiedzmy to Case Hardened, bo jakby nie patrzeć, mamy już kilka skinów Case Hardened, nie licząc no, że mamy chociażby właśnie 5-7, mamy Maka 10 czy też Kałacha. I właśnie troszkę mnie zastanawia, czemu ponownie został tutaj nałożony skin na 5-7. Nie wiem, choć się domyślam. Wracając jednak do tego Deagla Heat Treated. Wyjątkowość tego skina polega na tym, i tutaj pozwolę sobie zacytować, że każdy Deagle jest wyjątkowy w swoim stopniu zużycia oraz patternie. Zdobyć go możecie przez następne 103 dni, więc wnioskować będę tutaj, że w tym wypadku skończy się powiedzmy ta przepustka, raczej Battle Pass właśnie za ten okres. Co do Deagla, zapewne klasycznie mamy 1000 różnych patternów, a który jest najlepszy? Póki co musimy poczekać i wtedy się przekonamy. Kolejnie mamy naklejki, jako te nudniejsze powiedzmy, tak się prezentują. I są to według mnie również ciekawe i ładne naklejki, zwłaszcza jeżeli chodzi o kolekcję Elementala. Znajdziemy tutaj po prostu ciekawe patterny i efekty, zwłaszcza jeżeli spojrzymy na te po prostu rzadsze. Mamy również naklejki charakter, które są, no powiem tak, przypomnę, że mówimy tutaj o Valve, czyli firmie, która zarabia miliony, jak nie miliardy po prostu dolarów i która po prostu prezentuje nam coś takiego. Ocenę po prostu zostawiam wam. To, co jednak dodano, jeżeli chodzi o naklejki, to teraz możecie zobaczyć, jak dana naklejka będzie się zdrapywać na broni oraz jednym guzikiem po prostu całą usunąć, zamiast klikać 10 razy, żeby po prostu ją usunąć. Jest to tyle fajny bajer, że od razu po prostu widzicie easter eggi, jakie możecie znaleźć na takowych naklejkach, także całkiem fajny dodatek. No i po prostu dokładność, z jaką możecie zdrapać naklejkę, też jest po prostu większa.
I teraz pora na te breloki. Mam, słuchajcie, dwie kolekcje. Kolekcję Missing Link, która zawiera breloki w formie kiełbasek, na którą mamy nałożone skiny takie jak chociażby Ewa, Kurczaka, Strasznego i Creepy Banana, ale też chociażby Howla. Osobiście uważam, że jest to słaba kolekcja i po prostu nie podobają mi się te breloki. Natomiast druga, Small Arms, jest już według mnie znacznie lepsza, która zawiera po prostu nieironicznie połowę breloków, którą mógłbym gdzieś nałożyć na broń. Mamy tutaj efekty holo, glitter, jednak to, co chcę wam pokazać, to ten Tec 9, który uważam wygląda z nich wszystkich po prostu najlepiej i będzie według mnie zapewne jednym z droższych breloków, jakie mamy. Zwyczajnie zerknijcie po prostu, jak dokładny jest ten skin i jak powiedzmy każdą tą zmarszczkę widać w odpowiednim świetle. Na dowolną broń możecie nałożyć jeden brelok. Napisane jest, że w dowolnej pozycji, jednak faktycznie to w prawie każdej jesteście w stanie ją nałożyć. Zresztą jak widzicie, tam gdzie są łapy, niestety nie jesteście w stanie ich po prostu przypiąć. Czasem też się one bugują, ale jak jest pierwsze dni poważnego testowania dopiero przed nami. Dodatkowo breloki możemy nałożyć na bombę, ale na noże już nie. I kiedy nałożycie takowy brelok powiedzmy na broń czy też bombę, oczywiście możecie go zdjąć. Jeżeli brelok zostanie zdobyty przez przepustkę Armory, macie z bomby trzy możliwości zdjęcia go, natomiast w przeciwnym wypadku musicie zrobić to za drobną opłatą. W sklepie znajdziecie coś takiego jak Charm Detachment i pozwoli wam on zdjąć brelok i nałożyć go na nową broń ponownie za jedyny 3,75 za 3 takowe użycia. I to słuchajcie wszystko, jeżeli chodzi o przepustkę Armory. Czy jest ona warta hype'u? Zważając na ilość update'ów ostatnio, według mnie tak. Czy jest ona najlepszą do tej pory? Zdecydowanie nie. Osobiście dałbym jej zapewne takie 6 na 10, może 7, ale to ze względu na to, że po prostu od długiego czasu nie mieliśmy żadnego kontentu w CS-ie. Kolejna ważna zmiana dotyczy modeli postaci i animacji. I to co najważniejsze, to poprawiono animację chodzenia i po prostu biegania. Nogi nie latają już jak szalone na lewo i prawo i nie wyglądają one po prostu nieregularnie i nie ma już tej możliwości wystąpienia czegoś pokroju Michael Jacksona Piku. To jak porusza się teraz nasza postać, chociażby na schodach, czy też po prostu na ziemi, zdecydowanie bardziej przypomina to, co mieliśmy w CSGO. Ogólnie cała mechanika tego, jak działają te nasze nogi, została zmieniona, także jest to zdecydowanie zmiana na plus. Dodatkowo zmieniono animacje i zachowania na drabinach, nie tyle co w ich działaniu, co po prostu w przedstawieniu postaci w animacji. Naprawiono błąd w prezentacji dźwięku podczas chodzenia chociażby na wodzie i paru innych zachowań takowego. Parę zmian doczekało się również nasze inwentory, ponieważ od teraz przedmioty, które pojawiły się w naszym ekwipunku, czy to kupione ze Steama, wymienione, czy też otworzone ze skrzynki, posiadają 7-dniową blokadę na sprzedaż na markecie Steama. A więc jeżeli chcecie szybko zdobyć jakieś fundusze na Steamie, by chociażby kupić sobie gierkę, wpierw musicie kupić skina, odczekać 7 dni, dopiero możecie go sprzedać. Następnie musicie poczekać kolejne 2 dni, aż fundusze staną się dostępne, czyli mniej więcej okres 9 dni czekania. Jest to z jednej strony irytująca zmiana, ale z drugiej strony ogranicza w pewien sposób zapewne możliwości działania skamerów, więc Czy jest to takie złe? Pewnie nie do końca. Kilka map również otrzymało parę poprawek, ale są to zmiany raczej pokroju naprawa dziury na Vertigo, zresztą tak one się tutaj, jak widzicie, prezentują. I oto, moi drodzy, najważniejsze i prawie wszystkie zmiany, jakie mamy w tym update'cie. Battle Pass, naprawa podstawowych błędów i niestety wprowadzenie oczywiście paru kolejnych, jak widzicie. Skiny, breloki i błędy, takie szmery bajery, jeżeli chodzi o naszego CS-a. Dajcie znać, co uważacie o tym update'cie i czy będziecie zakupować tego Battle Passa slash przepustkę. Ja jestem Maciasty, życzę miłego dnia, dziękuję za oglądanie i do następnego razu, cześć!